Ale mi ręce drżą, nawet sobie tego nie wyobrażacie jak. Słuchajcie, do mojej wioski normalnie zawitały skibidibi. O dziwo, tylko czterech, ale zostały już złapane. Tylko nie mam dobrych wieści. Lekarze powiedzieli mi, że będzie ich więcej. Słuchajcie, te skibidibi, cztery sztuki, które przyszły do nas do wioski, zatrzymały się właśnie tam. Tam je złapano, tam je zaprowadzono, jest z nimi pan doktor i je bada, bo one nie są zwykłe. One są zmutowane, takie jakieś większe, jakieś dziwne i mocniejsze i nie wiem, nie, nie wiem co jeszcze. Muszę iść dopytać pana doktora, co, co z nimi i ogólnie wam je pokazać, żebyście też widzieli. Także schodzimy z domku, słuchajcie, ja wychodzę tutaj z domku, nie? I zrobimy wyścig. Wyścig na łapeczkę w górę, ten wyścig trochę będzie trwał, bo będziemy biegali aż do tamtego domku, a tam jest trochę kawałek, widzicie? Garaż się jeszcze za mną zamknął, także będziemy się ścigać na łapeczkę w górę. Kto będzie szybszy? Wy klikający łapeczkę, czy ja dobiegający do tego domku? Zaczynamy za trzy, za dwa, za jeden i startujemy, startujemy! <laughs> Trochę oszukałem, ale to nic, było daleko, naprawdę mówię wam. Dobra, szybko, szybko, szybko i jestem prawie przy drzwiach, prawie, prawie jestem i jestem! Dotarłem, to są drzwi do szpitala. Zapytacie się, ale dlaczego? Dlaczego takie metalowe duże? Ano bo dlatego, gdyby to Skibidibi w jakiś sposób tam ożyło, nie wiadomo co, bo one na razie w śpiączce jest, to żeby nie wyszło z tego pomieszczenia. Na razie jest ich tylko czterech, ale prawdopodobnie będzie apokalipsa tych skibidi toilet, czyli będziemy musieli się jakoś obronić. Tylko mamy problem, bo ja w chacie no nic nie mam, nic nie mam do obrony, nawet żadnej zbrójki. Musiałbym sobie zrobić z drzewa, ale z drzewa za słabe. Dobra, wiecie co? E, idziemy na razie, wchodzimy do pana doktora. Halo, halo, panie doktorze, jest pan tutaj? Halo, e, przepraszam, już jest, widzę, widzę go, tylko zamknę drzwi, bo mi kazał zamykać. Dzień dobry, panie doktorze, ma pan do, dla mnie dobre wieści, czy nie? Ale chwila, chwila, chwila. E, doktor już kiwa, że nie. Dobra, widzowie, zaraz się dowiemy, w ogóle wam pokażę to Skibidibi i dowiemy się, jakie czekają na nas problemy, bo pan doktor mówi tutaj, że się nie powiodło. Także słuchajcie, zanim to zrobimy, to nie zapomnijcie o subskryberze takim czerwonym jak moja bluzka, kliknijcie go wszyscy, dobijamy trzysta tysięcy, a na trzysta tysięcy coś pomyślę z jakąś niespodzianką dla was, także dobijmy jak najszybciej i niespodzianka będzie też szybciej. Także panie doktorze, może pan po po pokazać tutaj te Skibidibi, albo sam pokażę. Zobaczcie widzowie, to są te cztery zmutowane Skibidibi. Widzicie? One są podłączone na razie do takich, nie wiem jak to nazwać w ogóle, do takich substancji, które je usypiają. Widzicie? One wszystkie mają głowę w dół i chwilowo one śpią wszystkie. Także tak to wygląda. To jest taka maszyna, która je powstrzymuje. No i słuchajcie, skoro ma tutaj przyjść więcej tej Skibidibi, to my sobie musimy jakoś poradzić. Tylko w jaki sposób? Ja nie mam pojęcia. A pan doktor, panie doktorze, ma pan pomysł jakiś, jak temu zaradzić? Jesteśmy w stanie? Czy, czy tutaj mam czekać? Czy ja, jaki pomysł? Bo ja w ogóle nie mam pomysłu, kompletnie nic. Ja mogę sobie tutaj usiąść o i najwyżej na komputerku pograć w Minecrafta. Tyle umiem, nic więcej. Dobra, pan doktor coś tutaj napisał.
W normalny sposób ich nie pokonamy. Ale, ale jak to, panie doktorze, jak to w normalny sposób ich nie pokonamy? To jak z nimi musimy walczyć, tak żeby wygrać? No wie pan doktor, ja nie jestem silny, żeby z nimi zwyciężyć czy coś. Ja to tam mogę w domu posiedzieć przed komputerem, tyle to ja mogę, nic więcej. Chyba że, chyba że mam pomysł. Ej, mam brata w ogóle. Może mój brat będzie miał jakiś pomysł. Jeszcze mu nie mówiłem, że jest apokalipsa w ogóle tych Skibidibi, ale no czas najwyższy mu powiedzieć, żeby czasem do jego domku tam nie przyszli. Zobaczmy, co tutaj pan doktor napisał. Potrzebujemy specjalnej broni. Ale jak to specjalnej broni? Panie doktorze, a skąd my taką broń weźmiemy? Skąd my taką broń weźmiemy? Bo ja w domku, no, no niestety mam tylko jakiś drewniany mieczyk. No tych, tymy na pewno ich nie pokonamy. Wątpliwa sprawa. Na razie czterech udało się złapać, ale to przy pomocy, przy pomocy całej wioski. Wiecie, to pojedynczo my ich łapaliśmy, co nie? Dobra, zobaczmy, co tu pan doktor napisał. Jest jedno miejsce, ale trudno się tam dostać. Jak to, panie doktorze, gdzie jest to miejsce? Pan mi pokaże, a ja spróbuję to zrobić. Ej, on ma jakieś tajne przejście, wow. No dobrze, panie doktorze, no to co, mam wchodzić tutaj? Rzeczywiście wchodzimy i, i mamy tutaj jakiś teleport. Panie doktorze, a, a co to jest za teleport? Dokąd on prowadzi? O co z nim chodzi? E, jestem ciekawy, co tutaj pan doktor napisze. Mamy jakiś teleport i tam niby jest jakaś tajemna broń, która powinna sobie poradzić ze Skibidibi. Wszystko to jakoś dziwne mi się wydaje. No ale dobra, ja muszę temu jakoś zapobiec. Wejdę tutaj, może pan doktor skusi się razem ze mną. E, na końcu tego teleportu znajduje się broń. Okej, dobrze, panie doktorze, ja mam takie pytanko. Wejdzie pan ze mną, bo ja się sam to trochę cykam. Czekajcie, napisał. Dzięki niej pokonasz Skibidibi. Dobrze, panie doktorze, a wejdzie pan ze mną do tego teleportu, bo ja się sam cykam. Nie, nie wejdzie pan? Ej, ale panie doktorze, panie doktorze, chwila, chwila, a mam takie pytanko, mogę wziąć brata? Mogę wziąć brata, bo ja się sam cykam. O, pan doktor kiwa, że tak. No dobrze, e, panie doktorze, no to nie traćmy czasu, ja idę po mojego braciszka, przychodzę, wchodzę do teleportu, wchodzę po broń, no i co? Będziemy rozwalać Skibidibi. Także wychodzimy, idziemy po mojego brata. Halo, braciszku, już idę do ciebie. W ogóle rozejrzyjmy się we wiosce, czy już czasem jak jakieś Skibidibi nie przyszło, ale na razie jest czysto, nic nie widać, jest cisza, dobra, słoneczko świeci, a Skibidibi zawsze o zmroku wychodzi, także strzeżmy się, strzeżmy, chodźmy tutaj do mojego braciszka. Na razie żadnego Skibidibi nie ma, także jest super, a tutaj mieszka mój brat, także idziemy po niego i wchodzimy do tego teleportu. Już się nie mogę doczekać, jak tam wejdę. Halo, halo, o, cześć braciszku, słuchaj, przyszedłem po ciebie, jest e, taka sytuacja, a mianowicie Skibidibi przyszło do nas do wioski i chce ją całą opanować. Musisz mi pomóc, żeby nie dali rady, dobra? Musimy wejść do takiego teleportu po specjalistyczną broń, ale wszystko ci wytłumaczę w trakcie normalnie, jak będziemy szli, także nie traćmy czasu i wychodźmy z twojej chaty. Otwieramy drzwi i wychodzimy. Dawaj, SmileSlow, idź, idziemy, nie, nie, z powrotem, z powrotem do domku, dawaj, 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 zamykaj drzwi, zamykaj drzwi, o nie, Skibidibi. Skąd one się wzięło? Ej, goni za mną, musimy go rozwalić. SmileSlow, chodź do mnie, jestem u ciebie u góry.
Pomóż mi z nim, pomóż mi z nim! Jakiś wielki, zmutowany Skibidibi, musimy go rozwalić, a masz! Dobra, na szczęście udało się. Rozwaliliśmy go z łapki, ale było ciężko, jest bardzo mocny. Ej, SmileSlow, słuchaj, tych Skibidibi jest tam więcej, co? Wow, zobaczcie przez okno, naprawdę jest ich tam masa. Ej, a my musimy się dostać do tego szpitala po tą specjalistyczną broń, żeby ich wszystkich rozwalić. No dobra, no to nie traćmy czasu, chodź, wyjdziemy tyłem, mam pomysła, wyjdziemy tyłem, rozbijmy tu szybę, wyjdźmy tyłem i obejdźmy to wszystko tyłem, o nie, one umią skakać! Szybko, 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 za mną, do szpitala, do szpitala, do szpitala, tędy, tędy, tędy! O nie, Skibidibi zauważyło mnie! Szybko, szybko, uciekamy, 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 uciekamy! Szybko, szybko, do szpitala, do szpitala, musimy się tam zamknąć! SmileSlow, dawaj za mną! Nie trać czasu, nie trać czasu, tu jest szpital, już prawie dobiegłem! One opanowały naszą całą wioskę! Ej, mamy problem, to jest apokalipsa! Apokalipsa, musimy się bronić! Wchodzimy tutaj do szpitala, zamykamy drzwi i SmileSlow, nie wpuść tu nikogo, dawaj do środka. O, udało się, dobra, zostało zamknięte. Spójrz na to, tutaj czterech, co? Ej, Steve, co ty tu robisz? Halo, a, pewnie się ukrył. Dobra, ej, słuchaj SmileSlow, tu jest czterech Skibidibi uspanych, tych jeszcze nie było na zewnątrz. W ogóle co jest, jaka akcja? Ja do ciebie przychodzę, nie ma żadnej Skibidibi, e, rozmawiam z tobą chwilę i normalnie Skibidibi pojawiają się za drzwiami i opanowały naszą całą wioskę. Ciemno się w ogóle na dworze zrobiło. Dobra, nieważne, ty chodź za mną, chodź za mną, nie pytaj, nie zadawaj pytań, my musimy jak najszybciej wejść do tego teleportu i sprowadzić broń, sprowadzić pomoc, także chodź, wchodzimy i się teleportujemy. Wow! Wow, chyba się gdzieś przeteleportowaliśmy. Ej, poczekajcie, jesteśmy w jakimś miejscu, ale dziwnym. O, i SmileSlow jest, dobra, wszystko w porządku. Mamy T N T, piasek i półpłytkę. No dobra, no to przejdźmy tam na sam koniec. Już widzę jakieś potwory i co? Ej, co tam za kratami jest? Tam są jacyś Skibidibi? Ej, gdzie ten doktor nas tutaj wysłał? Dobra, masakra. Wiesz co? Musimy przeskoczyć to T N T. Dawaj, lecimy na drugą stronę. Skaczemy na trzy, na dwa, na jeden i lecimy, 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 lecimy do końca, do końca, do końca, do końca. Musimy to przejść. Kamienna płyta. W ogóle dostałem jakąś kamienną płytę, ale doszedłem. SmileSlow, halo, ej, mój brat spadł. O nie, poleciał na dół, zleciał, nie dał rady. Ej, będę musiał sobie... A nie, jednak przeżył. Dobra, e, fałszywy alarm, fałszywy alarm, on jest obok mnie. Dobra, no to mamy tutaj skrzyneczkę, słuchajcie, jakąś. Tutaj są jakieś potwory, jakieś świnie, nie, nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Mamy skrzynkę i żelazne mieczyki w niej. Dobra, no to rozwali-, rozwalamy te potwory. A masz, a masz, a masz! SmileSlow, nie wchodź tam, nie wchodź tam, żeby czasem nas przez przypadek nie zwaliły. Dawaj je rozwalamy w taki sposób. A masz, musimy je pokonać. Dawaj szybko, dawaj szybko. O nie, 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 spycha mnie, spycha mnie! Nie pchaj w moją stronę, bo, bo zlecę na dół. Dobra, pokonaliśmy, jeszcze jeden został i rozwalony. Przechodzimy sobie dalej. Spójrzcie, tutaj są za kratami jacyś Skibidibi, pozamykani, jeden, drugi, tutaj większy, wow, dwugłowy Skibidibi, a tutaj, tutaj też dwugłowy Skibidibi. Dobra, rozwalamy na razie tutaj jakieś żyrafy są, czy co, jakieś kościotrupy, konio kościotrupy, Dziwna sprawa, dobra, ale je rozwalamy, przechodzimy dalej. A masz, padaj! Tutaj kolejne jakieś zwierzęta są, nie wiem, te wysoko skaczą. Dobra, pokonajmy je. A macie, a macie, padniecie, padniecie i tak was rozwalimy. Dobra, przechodzimy tutaj, rozwalamy je do końca. Wszystkie trzy popadały. Tutaj mamy, ej, to jest Skibidi z rakietami. Spójrzcie na to, jakie on ma rakiety. Łota jojta, nie chciałbym z tej rakiety dostać. Tutaj jest drugi, taki sam. Jakie oni w ogóle zęby mają, spójrzcie na to. Strasznie, strasznie, z twarzy wyglądają strasznie. Tutaj mamy kolejnych jak, jakichś zombiaków, a zamknięci, poczekajcie, kto tu jest zamknięty? Ej, piła, Skibidi piła! I jeszcze odpalona na dodatek. Dobra, rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy. Tylko nie mówcie, że ta broń to jest właśnie na Skibidi, którą dostaliśmy w tej skrzynce, co była, czyli ten mieczyk. Nie, nie, ja nie chcę walczyć ze Skibidi tym mieczykiem. Dobra, przechodzimy dalej, nie dotknij czasem piły. Przechodzimy i mamy lawę do przeskoczenia, także przeskakujemy. Hops, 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 tylko uważać, żeby nie wpaść, delikatnie, powolutku. Musimy dojść do samego końca, który jest tam i widzę już, ja, ej, co ja dotknąłem lawy? Ale, ale jak to? Przecież stałem cały, cały czas w tym miejscu. Ej, teraz musimy poczekać, aż przestanę się palić, bo niestety zacząłem się palić. Dobra, ale stoję na bloku, nic mi nie powinno być. Życie mi się trochę traci, ale też mi się regeneruje, więc wszystko jest w porządku. Dobra, czekamy, czekamy, czekamy. Przestań, przestań się palić, Sebek, nie ma czasu, ja muszę dojść do końca. Tam w ogóle jakaś tabliczka jest, dobra, e, już, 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 już. No, no nie, ja się nie przestanę palić, dobra, idę na koniec, okej. I chodźmy tutaj, jest jakaś skrzynka, no to i co? Otwierajmy i, i, i mamy, ej, mamy, mamy, to jest ta broń na, na Skibidibi, co? Taka słaba? Łuk, strzały, kamienny miecz? Ja, jakieś złote jabłko? Ej, co to ma być? Przecież ja mam żelazny mieczyk, przecież ja z tym nie wygram Skibidibi. Ej, to jest jakieś żałosne, słabe, przecież my nie damy rady z całą apokalipsą zombie. Ej, w ogóle tutaj mamy jakąś tabliczkę, nie rozwalać, ale jak to nie rozwalać? Dawaj, rozwalamy tą skrzynkę, rozwalamy tą skrzynkę, co nie rozwalać, co nie rozwalać? Ja zawsze muszę co innego robić niż coś mi każe, wiesz? Ja, ja już jestem taki, więc rozwalamy skrzyneczkę i, i co? Rozwaliłem, nic się nie stało. A może, a może chodziło o ten blok? Poczekaj, ty, rozwalamy ten blok, dawaj, weź mi pomóż, masz jakiś kilof? Dawaj kilofem, to szybko, cyk, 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 chociaż pęka, pęka bloczek, zobaczmy, czy damy radę, czy damy radę. Ja w ogóle skrzynką nawalam o blok i da radę, czy nie da rady? No i, i pękaj, pękaj, pękaj i pękło, dobra, rozwaliliśmy. Ej, u góry jest skrzynka, ciekawe co w niej jest. Wow, tu mamy bronię, ej, tego potrzebowaliśmy. Dobra, zabieramy je wszystkie, no i wracamy, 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 bo musimy uratować naszą całą wioskę, żeby wszystko przeżyła. E, to sobie odłożę, wiecie co, ten łuk strzały też poodkładam, bo to mi nie będzie potrzebny. Kamienny mieczyk też jest słaby, to odłożę. Dobra, SmileSlow, ty bierz resztę broni, ja się ubieram, wracamy do teleportu, teleportujemy się I normalnie idziemy na walkę, na pojedynek ze Skibidibi. Miejmy nadzieję, że to wygramy. Słuchajcie, lekarz nas nie okłamywał. Tak jak mówił, tak jest. Normalnie wszystko mamy, tak jak powinno być, tak jest. Także co, wracamy do teleportu, teleportujemy się. No i co? Będziemy walkę ze Skibidibi mieli. Jeszcze do lawy wpadłem. Ajajajaj, co ja narobiłem? Dobra, zjem sobie złote jabłko, nie traćmy czasu. No i przepłyńmy. Przepłyńmy tą lawę, dawaj SmileSlow, bo nie ma czasu. Biegniemy do teleportu. A widzowie, w sumie to się widzimy już tam u, u tego lekarza, bo ja muszę cofnąć się albo, albo chwila, dobra, mi to chwilę zejdzie, także cofnijmy się, cofnijmy. Tutaj doskoczmy, dobra, idziemy do samego końca, do samego końca. Przejdźmy to, przejdźmy, przejdźmy, przejdźmy. Dam radę czy nie dam rady? Tak, dałem radę, dobra. Wchodzę do teleportu i się teleportuję! Wow, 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 ale mnie przeteleportowało. Ty, jesteśmy, jesteśmy. O, SmileSlow ma też broń. No dobrze, no to co? Nie traćmy czasu, bierzmy w dłoń normalnie broń i wychodzimy, wychodzimy, idziemy na pojedynek z Skibidibi. Miejmy nadzieję, że damy sobie radę z tą apokalipsą. A macie! A macie! Ej, ta broń rzeczywiście działa! Rozwala te Skibidibi jak, jak trimiga normalnie, zobaczcie. Padajcie, padajcie wy małe brzdące! Okej, jedna broń mi się skończyła. Nawalamy resztę, nawalamy resztę, a macie! A macie! Dawaj, SmileSlow, lecimy z nimi! Tak jest, pokonujemy ich, pokonujemy, chociaż ta broń szybko się traci, ale dobra, dajemy radę, dajemy radę na razie, bezproblemowo. Zbieramy ich wszystkich do kupy i wtedy uderzymy w nich wszystkich bronią. Także zbieramy ich, zbieramy, zbieramy. Chodźcie tu, wow, ile ich jest, ej, naprawdę wiele. Dobra, ale zobaczcie, ta broń naprawdę działa. Jednym hitem rozwalam chyba z dziesięciu Skibidibi. A macie, a macie, wcale nie jesteście tacy mocni, co? Wygramy to, wygramy, rozwalimy was wszystkich. A macie, broń mi się powoli kończy, dobra, bierzemy kolejną. A masz, a masz, a masz, ta broń jest za słaba. Dobra, będę musiał sobie ją poprzemieniać. A masz, a masz, a masz. No nie, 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 nie dam rady. Ich jest za dużo, ich jest za dużo. Bierzemy kolejne Sonic Rifle. O, ta, ta broń jest bardzo dobra. Naprawdę, bije ich bardzo mocno, ale one mi coś życia nie zabierają. Są jakieś słabe te Skibidibi. <laughs> Ale wy słabiaki jesteście. Rozwalam was. To pewnie, a ja wiem, to pewnie dzięki temu strojowi. On jest nederowy, czyli najlepszy. Wow! Dlatego oni mnie nie mogą rozwalić. Ej, ty słabiaku, przecież ty mi życia nie zabierasz, a masz. Dobra, słuchajcie, to lecimy z nimi, lecimy. Musimy uratować całą wioskę przed tą apokalipsą, więc padajcie, padajcie, mówię wam, a masz! Tak jest, rozwalamy wszystkich po kolei. Zobaczmy, czy jeszcze jacyś, jakiś Skibidibi zostało. Tak, tam są, tam są. SmileSlow pozbiera ich wszystkich do kupy. Musimy ich zebrać, także y, zbieramy, zbieramy, zbieramy. Chodźcie tu, Skibidibi, zapraszam, do mnie, do mnie, tu jestem. A macie, a macie. Tak jest, dobra, popadali. Tutaj jeszcze paru jest. Rozwalimy wszystkich, bez problemu, nie ma problemu. Ja jestem poubierany w najlepszy strój, w najlepsze wszystko, także wygramy to bezproblemowo. A macie, a masz, dobra, i jeszcze tu jacy, jakiś zostało? Tak, ktoś tutaj stoi, kogoś tu widzę, ale bez problemu, zaraz go rozwalę. A masz! Tak jest, dobra, padł, kolejny.
Tutaj mamy jeszcze kolejnego, sięgnijmy go z celownika, dobra, tutaj idzie kolejny. Tu, panie, ej, ten doktor miał rację, ta broń jest najlepsza. Pokonuje wszystkich Skibidibi, przecież one ze mną nie mają szans, rozwalam ich jak tylko chcę. Normalnie po dwóch, po trzech, po pięciu. Chodźcie tutaj wszyscy, tu jestem, zapraszam. A macie, a macie. Ej, oni są zbyt słabi na nas. SmileSlow, słuchaj, musimy ich rozwalić do końca, no i co? E, jestem pod wrażeniem, że się to nam tak szybko udało. Wcale nie było tak ciężko, jak ten doktor zapowiadał. To pewnie dzięki tej broni i dzięki temu ubraniom. No ale cóż, całą zasługę przypisuję sobie, bo w końcu to my wygrywaliśmy, to my specjalnie poszliśmy po te bronie i to my rozwalamy Skibidibi. Także co? Ja uważam za zakończone chyba. Czy jeszcze jacyś zostali? Nie wiem. My ich poszukamy, powybijamy wszystkich, bo jeszcze broni nam się trochę zostało. No to sobie poradzimy jakoś z nimi. A wy widzowie, cóż, nic innego mi nie pozostało jak zaprosić was na mój drugi kanał, jak i na mojego Instagramka, na którego dodaję z rzeczy z prawdziwego życia. Także jeżeli chcecie mnie zobaczyć w prawdziwym życiu, jak wyglądam, jaką mam twarz, to wbijajcie na Instagramka. No i oczywiście zapraszam was na jutrzejszy odcinek, bo odcinki są codziennie, także do jutra, na razie, cześć, trzymajcie się, hej!